Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać nowy kranik do kryptowaluty litecoin. Jest on na aplikacji Telegram. Aplikację ściągacie w sklepie Play. I tutaj w niego wchodzicie. Menu. Ja już tutaj zrobiłem parę wypłat. Już Wam pokazuję. Oj, przepraszam, tutaj. O. Dość szybko idzie zbieranie. Dokładnie zrobiłem 4 wypłaty. Ja je sobie wypłacam na StakeCube'a i stake'uję dalej. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Klikacie tutaj i oglądacie reklamy. Reklamy przeważnie trwają 10 sekund. Za chwilę Wam pokażę, jak to nalicza. Im dłuższa reklama, zauważyłem, tym więcej płaci tego Litecoina. Powinna przyjść wiadomość, że minęło 10 sekund, można wyjść, ale też nie zawsze przychodzi. Robię wstecz. O, i widzicie tutaj, ile dostałem Litecoina w tej wiadomości. I możecie oglądać dalej reklamę następną. Także dość szybko idzie zbieranie. Ja minimalną kwotę. Minimalna kwota jest to 0, 3 0 po przecinku i czwórka. Zbieram jakoś jeden dzień, gdzie siedzę może przy tym z półtora godzinki, także jest spoko. Jeżeli jesteście zainteresowani, link znajdziecie w opisie. Dzięki, pozdrawiam.